Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, rozegrana na przedpolu Warszawy, między innymi w Ossowie i Radzyminie, była decydującym czynem zbrojnym w wojnie polsko-bolszewickiej. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu wołomińskiego do uczestniczenia w obchodach sto czwartej rocznicy Bitwy Warszawskiej. W dniach od jedenastego do siedemnastego sierpnia wspólnie oddajmy hołd bohaterom, którzy ponad sto lat temu wywalczyli i obronili niepodległość naszej ojczyzny. Wraz z partnerami zaplanowaliśmy uroczystości patriotyczne, pikniki rodzinne oraz rekonstrukcję historyczną na Błoniach Ossowskich. Szczegółowy program obchodów znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka bitwa warszawska kropka p l. Do zobaczenia w Ossowie, Radzyminie, Wołominie, a także innych gminach powiatu wołomińskiego, w których będą odbywały się uroczystości związane z obchodami sto czwartej rocznicy Bitwy Warszawskiej. Cześć i chwała bohaterom!
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.